Finał Pucharu Polski Podokręgu Bytom dla Polonii. Pokonujemy dzisiaj w derbowym starciu Szombierki 2-0. Ze mną jest drugi trener Polonii Bytom Adam Burek. Trenerze, gratulacje z okazji dzisiejszego zwycięstwa. I prosiłbym trenera o parę słów komentarza dzisiejszego spotkania.
Dziękujemy serdecznie za gratulacje. Na pewno gratulacje ze strony trenera Wieczorka i mojej należą się całej drużynie jako grupie, bo trzeba podkreślić, że w tych dwóch ostatnich meczach nie było łatwo, jeśli chodzi o to, co działo się na boisku, w szczególności w Gubinie. Mówiąc o tym finale, musimy pamiętać o tym, co działo się tak naprawdę na najdalszym wyjeździe w tej rundzie, jeśli chodzi o grę w osłabieniu, grę na bardzo trudnym boisku. Mieliśmy pełną świadomość tego, że musimy dobrze zarządzać kadrą, patrzeć strategicznie na zawodników, jeśli chodzi o ich zdrowie. I myślę, że to się udało, bo zawodnicy są zdrowi, wyglądali dzisiaj motorycznie całkiem, całkiem nieźle. Było parę zmian w składzie, kilku zawodników też weszło w drugiej połowie i to wszystko złożyło się na plan, który mieliśmy przed meczem. Zawodnicy go zrealizowali i trzeba naprawdę mocno pochylić czoło, bo pokazali, że oni jako grupa są mocni i bawimy się dalej, jeśli chodzi o Puchar Polski.
Dokładnie. Nie bał się trener tego, że 48 godzin po tym, tak jak trener powiedział, bardzo ciężkim meczu w Gubinie, tutaj zawodnicy dadzą siłowe radę, bo wiadomo, mecz derbowy rządzą się zawsze swoimi prawami, nie brakowało ostrych starć na boisku. Czy w takim razie jest trener zadowolony z tego, co to dzisiaj, jak dzisiaj zawodnicy pokazali, to pod względem poprzedniego meczu w Gubinie?
Mieliśmy pełną świadomość tego i ja miałem głęboką wiarę w to wraz ze sztabem szkoleniowym, że zawodnicy Polonii Bytom w 100% sobie dzisiaj w tym meczu poradzą. W dniu dzisiejszym parę chwil radości i myślimy już bardzo intensywnie o tym, co czeka nas w sobotę, bo jest to wyjątkowy mikrocykl. Mamy 3 spotkania w bardzo krótkim okresie czasu. Każdy z tych rywali jest trudny na swój sposób, natomiast 2 kroki wykonane, przed nami jeszcze jeden w tym tygodniu.
Wspomniał również trener o tych zmianach, które na dzisiejszy mecz sztab szkoleniowy dokonał. W środkowej strefie boiska pojawiła się dwójka Jacek Wuwer, Dominik Konieczny, czyli zawodnicy, którzy do tej pory zmieniali się na boisku w pojedynczych meczach. Dzisiaj otrzymali szansę, żeby razem współpracować. Jestem ciekawy, skąd pomysł na takie rozwiązanie.
Mieliśmy plan, żeby Szombierki nieco zaskoczyć. To był cel numer 1, ale takim celem numer 2 było, tak jak powiedziałem wcześniej, zarządzanie tymi zawodnikami, jeśli chodzi o ich zdrowie.
Mamy plan na Pniówek już mniej więcej w głowie, wiemy w jaki sposób zafunkcjonować w tym spotkaniu. Stąd też dzisiaj personalia były takie, a nie inne. Myślę, że Dominik, patrząc na to, jak zafunkcjonował w Gubinie, jak funkcjonuje w treningu dzisiaj zaprezentował się naprawdę z bardzo dobrej strony i szacunek dla niego, że dał przykład, jak to powinno wyglądać, bo zawodnik, który siedzi dłuższy czas na ławce rezerwowych, musi być w nieustannej gotowości w momencie, gdy na to boisko wchodzi, ma decydować i on wszedł i zadecydował. W Gubinie też trzeba pamiętać o tym, że dał kluczową asystę jako zmiennik, więc naprawdę bardzo, bardzo dobra robota. No i myślę, że ta współpraca z Jackiem też im pokazała, że to nie jest tak, że Dominik Konieczny goni Jacka, a Jacek goni Dominika. Oni mogą grać razem i mam nadzieję, że dzisiaj się też o tym przekonali.
Z nami jest również Patryk Stefański. Patryk, gratulacje za dzisiejsze zwycięstwo. Wiesz, który to jest twój puchar?
Dziękuję za gratulacje. Szczerze nie, <laughs> nie kojarzę, który to już puchar.
Z tego, co mi wiadomo, trzeci, ale jeżeli będziesz chciał mnie poprawić, to jak najbardziej po wywiadzie możemy się zgadać. Patryk, dzisiejszy mecz nie był to łatwy mecz, tym bardziej mecz derbowy, mecz o dużym znaczeniu tutaj zarówno dla Szombierek, jak i dla Was. Jak ty skomentujesz to spotkanie?
No dokładnie tak. Gdzieś staraliśmy się wyjść jednak maksymalnie skoncentrowani na ten mecz i nie pozostawić tutaj złudzeń Szombierkom, lecz no mecz się toczył w taki sposób, że nie było łatwo. Też byliśmy na to przygotowani, mimo wszystko chcieliśmy grać konsekwentnie, co zobaczyliśmy na przestrzeni całego meczu. No ale trzeba przyznać, że po sobotnim meczu, gdzie emocjonalnie byliśmy naprawdę wypruci <laughs> ze wszystkiego, bo na Gubinie zostawiliśmy bardzo dużo zdrowia. Mimo wszystko chcieliśmy tutaj w to wtorkowe popołudnie zgarnąć pełną pulę, skoncentrować się na maksa i wygrać. To mimo wszystko gdzieś było widać, że trochę męczyliśmy się, no i musieliśmy sobie ten mecz w odpowiedni sposób ułożyć.
Jak widać, użyliście go sobie bardzo dobrze. Ta druga bramka Rusłana troszeczkę spowodowała, że ten kamień z serca wam spadł, bo można powiedzieć, że ten stan 1-0 to jest taki, wiadomo, stan meczu, gdzie różnie może być.
Na pewno tak, tym bardziej na Szombierkach, gdzie <laughs> no już nie przyczepiając się do tego stanu murawy, ale widzieliśmy, co tam się stało przy sytuacji z Erykiem, gdzieś sobie chciał przyjąć piłkę, ta piłka jakoś odskoczyła, poszła na słupek. No i wtedy jest 1-1 i wiadomo, no ten wynik 1-0 to jest nic pewnego.
Nic pewnego, gdzieś Szombierki na pewno bardzo ambitnie podeszły do dzisiejszego meczu i dążyli do zwycięstwa. Mieli ku temu sytuację, więc na pewno tanio skóry nie chcieli sprzedać i ta druga bramka faktycznie już trochę im podcięła skrzydła i trochę widać było, że powietrze z nich zeszło. No i myślę, że to później już była pełna kontrola.
Czyli wiosną oprócz rozgrywek ligowych atakujemy również szczebel wojewódzki pucharowy.
Oczywiście tak, no dzisiaj też widzieliśmy, jak mamy mocną kadrę. Wydaje mi się, że to jest naszym obowiązkiem, żeby grać też w pucharze, ponieważ no, z takim składem, z taką kadrą musimy dać radę na dwa fronty.